Oglądają Państwo wiadomości poranne telewizji w Polsce. Małgorzata Gałka. I zaczynamy niestety od nie najlepszych informacji dla naszych portfeli, bo od pierwszego lipca, czyli od dziś, na rachunkach za energię elektryczną znów pojawi się opłata mocowa, której gospodarstwa domowe nie płaciły przez pierwszą połowę tego roku dzięki przepisom osłonowym. Oznacza to, że będzie wzrost miesięcznych kosztów dla odbiorców prądu, a wysokość opłaty będzie zależeć od rocznego zużycia energii. Powrót opłaty mocowej to efekt decyzji rządu o zakończeniu działań osłonowych, które miały chronić odbiorców przed skutkami inflacji i kryzysu energetycznego. Będziemy zatem więcej płacić za energię elektryczną. W zależności od zużycia opłata będzie wynosiła od kilku do kilkunastu złotych netto. Choć dla wielu może się to wydawać niewielką zmianą, to w skali roku będzie to oznaczać zauważalny wzrost wydatków, szczególnie przy wysokim zużyciu prądu. Jeśli ktoś oczekiwał, że premier przeprosi, to się srogo zawiódł. Za to nie powinno być zaskoczenia, że Donald Tusk wyparł się własnych słów o, tu cytat, zjebach. Bo właśnie tak nazwał wyborców między innymi wschodniej Wielkopolski i Radomia. Ujawnione na antenie telewizji w Polsce pierwsze fragmenty taśmy Romana Giertycha i Donalda Tuska wywołały oburzenie w sieci, ale premier udaje, że to nie były jego słowa.
Czy podtrzymuje pan słowa o wschodniej Wielkopolsce, to jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi, że tam, przepraszam za cytat, z są? To są pańskie słowa. Czy pan chciałby może przeprosić za te słowa dzisiaj na tej konferencji?
Proszę o następne pytanie.
A potwierdza pan te słowa o z...
Bardzo, bardzo proszę o następne pytanie. Panie redaktorze, pan już zadał cztery pytania.
Czy pan chciałby przeprosić za swoje własne słowa o wschodniej Wielkopolsce?
Panie redaktorze, poproszę o kolejne pytanie. Pan redaktor Łukasik.
Nie przeprosi pan, tak? Teraz.
Proszę bardzo.
Pańskie słowa.
Pan redaktor Łukasik, bardzo proszę.
Nie, to nie są moje słowa.
Kto to powiedział?
Proszę bardzo.
Wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie sity, wiesz. Tam gdzie wiemy są.
My zmieniamy temat. Nie żyje dwudziestoczterolatka bestialsko zaatakowana przez obywatela Wenezueli. Imigrant zadał kobiecie wiele ciosów nożem w głowę i szyję. Lekarze przez ponad dwa tygodnie walczyli o jej życie, jednak obrażenia okazały się zbyt rozległe. Wenezuelczykowi został przedstawiony zarzut usiłowania zabójstwa. O zbrodni, która wstrząsnęła nie tylko Toruniem, ale przecież całą Polską. Maciej Zemła.
Park Glazja w Toruniu. To właśnie tu w nocy z jedenastego na dwunastego czerwca została zaatakowana dwudziestoczteroletnia Klaudia. Napastnikiem okazał się być obywatel Wenezueli. Dziś wiemy, że walka o życie kobiety została zakończona w najgorszy z możliwych sposobów. Ta walka została po prostu przegrana. O tym poinformowała prokuratura okręgowa w Toruniu.
dwudziestego siódmego czerwca tego roku w piątek w godzinach wieczornych Klaudia K. w szpitalu w Toruniu zmarła.
To oznacza, że napastnik, który jest już w areszcie, będzie mieć najprawdopodobniej zmienioną kwalifikację zarzutów.
Już nie będzie dotyczyć ona usiłowania zabójstwa, ale już samego zabójstwa.
Będziemy musieli przeprowadzić sekcję zwłok zmarłej Klaudii K. Ona została zaplanowana na dzień drugiego lipca tego roku. Po jej przeprowadzeniu uzyskamy wnioski co do przyczyny śmierci Klaudii K. W zależności od tego, jakie to będą wnioski, rozważymy zmianę kwalifikacji prawnej zarzuconego podejrzanemu dotąd czynu.
Co warte odnotowania, ten migrant z Wenezueli przyjechał do Polski legalnie. Później jednak jego pobyt stał się nielegalny, ponieważ gdy minął okres, gdy mógł być w Polsce legalnie, nie opuścił naszego kraju, a zamiast tego pozostał w Polsce i co najtragiczniejsze w tej całej historii, dokonał tej potwornej zbrodni na Klaudii. Mieszkańcy Torunia są w szoku, bo podobnego mordu w ich mieście nie było od kilkudziesięciu lat.
Tragedia, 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 żeby dziewczyna szła i żeby, żeby zginęła, żeby takie cierpienie jeszcze przeszła. Okropnie.
Taka zbrodnia miała miejsce czterdzieści lat temu, kiedy wampir z Bytowa mordował i gwałcił kobiety tutaj na, na terenie Torunia. Także w ciągu czterdziestu lat takie, miejsce, takie wydarzenie nie miało miejsca.
Jestem trochę zszokowana, bo sama nieraz chodziłam tutaj, nawet właśnie po nocy. No i nigdy tutaj wcześniej nic takiego się nie wydarzyło.
A teraz przeszłaby pani tym parkiem nocą, czy w związku z taką sytuacją obawiałaby się pani o swoje życie?
Ja myślę, że teraz raczej już będę się bała tędy chodzić, jak będzie ciemno.
Powinno być więcej policji, tutaj w tym w ogóle nie ma policji, żadnych patroli, nie ma nic.
W parku Glazja, w którym się znajdujemy, od godzin porannych są składane znicze. Mieszkańcy Torunia pamiętają o zmarłej Klaudii, jak również mają wielkie pretensje o komunikację, bo ta zbrodnia, wiele było wokół niej milczenia, wiele było niedomówień. Okazuje się, że Klaudia zmarła w piątek wieczorem. Dlaczego ta informacja została utajniona i podana dopiero w poniedziałek? Bardzo wiele wątpliwości.
Wielka, głupio powiedzieć, że to było w jakiś sposób wyczekiwane, bo była modlitwa za zdrowie, no ale po tym, co się dowiedzieliśmy, mimo że to było dosyć mocno tuszowane, w jaki sposób te obrażenia wyglądały, to zdawaliśmy sobie sprawę, że szanse na, na, na uratowanie pani Klaudii są znikome. To samo się dzieje przecież w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Belgii, w Holandii, w tak zwanej poprawności politycznej, że nie wolno o tym mówić. Jesteśmy narodem, który żyje we własnym kraju, a jest tak naprawdę narodem drugiej kategorii.
To, co udało nam się ustalić, to to, że w niedzielę, najbliższą niedzielę przejdzie przez Toruń Marsz Milczenia. Mieszkańcy wyjdą, pokażą swoją solidarność z rodziną, która przeżywa teraz olbrzymi ból. Z Torunia Maciej Zemła, Wiadomości w Polsce.
Trwa proces byłego brazylijskiego prezydenta Jaira Bolsonaro. Tysiące jego zwolenników stawiło się na wiecu w São Paulo w jego obronie. Według sądu były prezydent miał nawoływać do zamachu stanu po przegranych wyborach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Od tej informacji zaczynamy przegląd krótkich wiadomości ze świata. Stanisław Jegliński.
Proces ma związek z wydarzeniami ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to część jego zwolenników próbowała wedrzeć się do Sądu Najwyższego, Parlamentu i Pałacu Prezydenckiego w Brazylii, próbując w ten sposób nie dopuścić do zaprzysiężenia neokomunisty Luisa Luli da Silvy. Były prezydent, który obecnie nie może ubiegać się o urząd, zaprzeczył tym oskarżeniom. Sprawa jest łudząco podobna do oskarżeń, które były skierowane pod adresem Donalda Trumpa po przegranych w dwa tysiące dwudziestym roku wyborach. W przypadku skazania Bolsonaro grozi minimum dwanaście lat więzienia. Demokracja walcząca walczy nie tylko w Polsce.
Make Brazil great again.
Rosja i Korea Północna zacieśniają współpracę. Minister Kultury Federacji Rosyjskiej przyjechała do Pjongjangu w pierwszą rocznicę podpisania paktu o współpracy. Rosyjska minister kultury Olga Lubimowa spotkała się ze swoim północno-koreańskim odpowiednikiem Sung Yong-gi, aby wzmocnić dwustronne więzi kulturowe. Jak wiadomo, oba kraje łączy głęboka przyjaźń, osadzona historycznie w zbrodniczym stalinizmie, a obecnie we wspólnej chęci niszczenia Ukrainy. Po podpisaniu stosownych dokumentów przyszła pora na spotkania i wielką galę przyjaźni rosyjsko-północno-koreańskiej, rodem z głębokiej komuny. Na nagraniu widać poruszonego Kim Jong-una losem posyłanych przez siebie na Ukrainę żołnierzy, którzy giną dla Putina i Kima. Trwają pożary w Turcji. Żywioł wymusił już ponad pięćdziesiąt tysięcy ewakuacji. Zniszczył domy i zakłócił loty na lotnisku w Izmirze. Żywioł szaleje między innymi w regionie Antalya, jednym z licznie obleganych przez między innymi Polaków. Turecki minister leśnictwa przekazał, że ponad tysiąc strażaków, wspieranych przez jedenaście samolotów i dwadzieścia siedem helikopterów, walczy z pożarem. Niemniej silne wiatry dochodzące do stu kilometrów na godzinę i wysoka temperatura utrudniają znacząco walkę z ogniem. Cztery okoliczne wioski i dwie dzielnice Izmiru zostały ewakuowane ze względu na zagrożenie. Na tę chwilę tylko trzy osoby zostały hospitalizowane z powodu wdychania dymu.
Two, one, zero.
Kolejna rakieta Bezosa wyleciała w komercyjny lot w kosmos. Należąca do Blue Origin rakieta New Shepard wyruszyła z zachodniego Teksasu, wystrzeliwując sześciu pasażerów w przestrzeń kosmiczną podczas suborbitalnego lotu, który trwał około jedenaście minut od startu do lądowania. Sześciu majętnych pasażerów, wśród których znaleźli się prawnicy, filantropi, liderzy biznesu, w ciągu kilku minut znaleźli się w kosmosie, w którym osiągnęli stan nieważkości. Lot przekroczył linię Karmana, granicę między Ziemią a przestrzenią kosmiczną, na wysokości stu kilometrów. To musiały być dla pasażerów bardzo długie i niezwykłe jedenaście minut w życiu.
Światowa seria Cliff Diving po raz dwunasty powróciła do pięknego, nadmorskiego włoskiego miasta Polignano a Mare w Bari. W rywalizacji wzięło udział dwudziestu czterech zawodników z całego świata. Skoczkowie rywalizują w jednym z najbardziej zapierających dech w piersiach miejsc dla tego sportu. Surowe klify i ukryte zatoczki stanowiły dramatyczną scenerię dla drugich zawodów sezonu, w których najlepsi sportowcy na świecie starali się przekroczyć granice wysokości i sposobu wykonania skoków. Najwyższa skocznia znajdowała się na dwudziestu siedmiu metrach. Stanisław Jegliński, Wiadomości w Polsce.
No przyznają Państwo, wygląda to spektakularnie, ale proszę nie robić tego w domu, ani tym bardziej na wakacjach. Proszę pamiętać, że to jednak jest sport i ci ludzie są tam całkiem nieźle przygotowani. To tyle w wiadomościach porannych, ale proszę sobie zrobić teraz kawkę, herbatkę, śniadanie. Siódma, wracamy na naszą antenę z programem Budzimy się. Dzisiaj Dorota Łosiewicz, Jacek Łęski, Marcin Wikło będą budzić Państwa do godziny dziesiątej wraz ze mną, a także z Łucją Nalewajk, która ze szczegółami prognozy pogody już za kilka chwil. Podobno ma być dzisiaj bardzo upalnie, także butelka wody, coś na głowę i można ruszać, podbijać świat. To na razie tyle. Wiadomości poranne kończymy. Do zobaczenia.